Ej, czemu ja mam tylko 300, 790 pamięci jakby? Nie wiem. Coś mało. Ale okej. Więc my sobie nic nie porobimy. <laughs> Ja nie mogę. A to zamurujmy w sumie. W sumie trochę tak brzydko tu jest. Okej. Ja nie mogę. Ale to brzydko wygląda. Ten węgiel jest brzydki. Tej budowli. Trzeba tutaj zrobić plan exe. No to fajny plan exe. Trzeba się przespać i zrobić nowiutki, świeżutki kilofix, na którego pewnie nie mam chyba kobla. No, patyków w sumie też. Więc będziemy musieli zrobić sobie drewniane kilofy. A mi nawet drewniany. Ja nawet drewnianym mogę to kopać całe. Znaczy w sumie mało mam do zrobienia tutaj, do dokończenia. Tylko brzydkość trzeba dokończyć. W ogóle ja się przywitałem. Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amusiakowski, czy jak to woli Amurexo. No i w tym odcinku właśnie będziemy sobie no, dokończać brzydkość. O, i właśnie teraz robię kółko, czy tam jak to woli, kręcenie się w głowie. Bez itemów.